Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Nela, dokąd przyjechałaś? Nela. Dokąd przyjechałaś? Dokąd przyjechałaś? Co? Gdzie ty jesteś?
Fast away the old year passes, fa la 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 la.
W Wiedniu jesteś? W Wiedniu jesteś, tak? Do Wiednia przyjechałaś?
Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Jestem w stanie stwierdzić, że to chyba jest najładniejszy jarmark na razie, to na którym byliśmy.
Ale zobaczymy jeszcze wieczorem, jak będzie, nie? Bo potem...
No ale już wygrał z Wrocławiem.
No tak.
O, Wrocław był na pierwszym miejscu.
Ale wieczorem klimacik będzie, tak mi się wydaje. Więcej ludzi będzie, bo to...
No, może być ładnie, ale ogólnie mi się podoba to, jak ładnie wygląda. I jeszcze to za nami.
Deck the halls with boughs of holly, fa la la la.
Misiu chce być nagrany. Cześć. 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 Cześć, kociaku.
Our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient.
A jak uważasz o Wiedniu?
Jak jesteśmy chwilę i ładnie, podoba mi się. Zobaczymy, jak jarmark będzie wyglądał. Ale pewnie będzie kozacki.
Ale jak wjechaliśmy do Wiednia, to ci się nie podobał.
No bo nie było szału takiego nawet.
No teraz przyszliśmy gdzieś, nie wiem gdzie w sumie, ale to jest jakaś katedra ładna.
Jakaś katedra. No. Ciekawe, chodzi za drzewa.
Młoda sobie przykryła oczka i chyba usypia. Mam nadzieję, że usypia, bo już jest bardzo nerwowa.
No to
My teraz idziemy do hotelu zarejestrować się. W sensie już tam byliśmy, tylko nasz pokój był jeszcze niedostępny, ale już wykupiliśmy parking.
nie gotowy.
Do jutra możemy zostać niby do 12.
Liczyliśmy, że na dłużej, ale zobaczymy, jak to będzie z parkingiem.
Znaczy najwyżej na mieście zaparkujemy gdzieś.
No, chociaż tak szczerze, znając nas, to pewnie długo nie będziemy jutro.
No to jeszcze 8 godzin gdzieś się jedzie z przerwą małą.
Tak. Teraz idziemy właśnie do hotelu. Jakąś inną trasą widzę. Idziemy z pamięci, bez nawigacji.
<laughs> Nie wiem. Jeszcze może trafimy, może nie.
Musimy w hotelu się rozpakować, podłączyć Nelki podgrzewacz do wody. Ja muszę podłączyć też swój telefon, bo mój się wyładował prawie. I w sumie to się tylko ogarnąć, przebrać. Przebiorę się w płaszcz chyba.
No ale poczekam, aż się ściemni trochę.
Tak.
Żeby ten efekt taki był, a nie, że znowu to.
No dobra, no ale i tak musimy chodzić się przejść, nie?
No tak, oczywiście.
Przetestowaliśmy już McDonalda austriackiego. Jaką masz ocenę?
No takie jak w Polsce. Dla mnie to samo, frytki to samo.
Znaczy dla mnie ser był trochę gorszy.
Dla mnie bez różnicy. Tylko cola, za dużo po prostu lodu było.
A mi smakowało.
Ale mogliśmy zamówić bez lodu, ale to już za późno. A tak spoko.
Tak.
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la.
Tu kupiliśmy...
Bratwurst.
Tak.
Kiełbacha w czymś.
Będziemy testować.
Ketchupem i czym? I musztardą.
Nie, z ketchupem tylko.
Nie musz bez musztardy?
No, bez musztardy.
Czemu?
<laughs> Ceniasz?
Dobra.
Dobra.
To mięsna.
O, kiełbasa.
<laughs> Nie wiem, czy kiełbasa. Są u nas mięsne, ale tak.
No w sumie nie próbowaliśmy. Ale dobra.
Gorąca.
Ale śmiesznie wygląda jak hot dog. <laughs> Jak hot dog z Żabki.
No.
Wersja premium.
Ale dobre. No takie smaczne.
No. Anelka dalej sobie śpi. Ale nie śpi, może będzie spać do rana.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly.
Arek chce się dzisiejszej nocy.
Tragedia.
<laughs>
Ja to chociaż z 5 godzin pospałem.
Lepiej.
5.
Nie no, od północy spałeś do 5:00, ona się obudziła.
No to 5.
No ale później też może dojść spać. Bo ja sam do 9:00 siedziałam.
Tak?
No.
Może na godzinę.
Na dwie prawie. Nela dzisiaj nie chciała spać i no był po prostu dramat. Teraz, wczoraj oczywiście nie widziała też nic, co się dzieje na jarmarku, bo po prostu spała sobie w wózku. No i teraz nadrabia zaległości, więc stoimy i oglądamy kręcące się koło.
Karuzelę.
Tak, karuzelę. Nie spała prawie całą noc. No tam 5 godzin pospała ciągiem może. Był po prostu dramat, bo nie chciała się bawić, nie chciała nic robić. My dzisiaj też wyjeżdżamy gdzieś chyba po 13. Ostatnie zwiedzanie, ostatni spacer tak naprawdę. I będziemy wracać. Wczoraj już chyba po 21 byliśmy w tym hotelu. Liczyliśmy, że Nelka pójdzie spać, ale nie poszła.
Wstała dopiero chyba.
<laughs> No a teraz Bobas nadrabia.
Zaległości, nie?
Nadrabia zaległości. Musieliśmy też zmienić jej czapkę, bo tamta ciągle jej spadała, ale widzę, że ta jest chyba bardziej git.
No.
Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Nelka, jak oceniasz? Masz źle czapkę założoną. Podoba ci się? Chcesz za rok z tatą usiąść na to? Tak? Nie.
Nie.
<laughs> Znowu punkt przy karuzeli.
Fajnie mi się? Fajne?
Podoba ci się? My idąc na jarmark, który wymyślił sobie Arek, doszliśmy znowu do jakiegoś nowego miejsca i do parku. Bobas się już buntuje, już jest zmęczony. Doszliśmy do jakiegoś parku. Już go przeszliśmy.
I do jakiegoś nowego miejsca, ale chyba się odpuścimy chodzenie tam dookoła, nie?
Nie no, idziemy do przodu jeszcze.
Jeszcze?
No idziemy zobaczyć. No pewnie tam zobaczyć, ile tam ludzi jest.
Ja powiedziałam, że do 13 przyjdziemy po samochód.
No przyjdziemy przecież.
Do 13. Co, misiaku? Wracasz do domku? Tak? Tak, do domku wracasz?